Jak wytresować smoka to jedna z fajniejszych bajek. Trylogia jest przepełniona humorem, grozą i co najważniejsze akcją. Twórcy również dodali do tej bajki mitologię skandynawską, jak i pismo runiczne. Dzisiaj jednak skupimy się na Astrid, największej wojowniczce, która początkowo chciała, aby wszystkie smoki umarły i sama próbowała do tego dopuścić. Zastanówmy się dzisiaj, dlaczego tak nienawidziła smoków. Teraz pewnie ktoś powie, że no zabijała, bo musiała zabijać. Po to właśnie szkolono wikingów. Jakby się nad tym zastanowić, to faktycznie, bo każdy wiking był do tego szkolony. Tylko że ona początkowo była dość agresywna, zarówno w stosunku do smoków, jak i do ludzi. Do tego jeszcze nie lubiła, jak ktoś był od niej lepszy. I kiedy odkryła największy sekret czkawki, no nie skończyło się to dobrze.
That's for the lies. And that's for everything else.
Także tutaj chodzi o coś zupełnie innego. Ponieważ wikingowie, no, nie wierzyli, że smoki mogą mieć jakieś dobre cechy. Uznali je za samo zło. Astrid podobnie. Też myślała, że smoki są złe, do czasu aż nie poleciała na jednym z nich. Co zmieniło ją całkowicie. Nie rzucała się później na każdego, kogo popadło, motywowała innych do dalszego działania, choć nadal nie lubiła, jak ktoś był lepszy w czymś od niej. To by była dobra teoria, bo wikingowie też nienawidzili smoków, tylko że ich nienawiść była mniejsza, bo kiedy Czkawka oswajał smoki zamiast ich pokonywać, wszyscy byli ucieszeni, z wyjątkiem Astrid, która jako jedyna zaczęła drążyć temat. Tu może chodzić o coś jeszcze innego, mianowicie o jej przeszłość, bo każdy ma jakąś przeszłość, która kształtowała daną postać. I tak, Stoik pamiętał o tym, jak Drago zesłał na niego smoki podczas zebrania rady i dlatego chciał, by smoki zniknęły ze świata ludzi. A Czkawka wspominał o tym, jak jego ojciec w którymś momencie powiedział mu o tajemniczym smoczym świecie. To może tłumaczyć, dlaczego pomimo zestrzelenia Nocnej Furii nie zabił jej, tylko rozwiązał i oswoił. Skupmy się na tym, ile wiemy o przeszłości Astrid. Wiem, że teraz ktoś pomyśli, że nic nie wie. No, nie zupełnie. Fakt, w trylogii Jak wytresować smoka nie ma nic pokazane o jej historii, ale poza trylogią jest jeszcze serial Jeźdźcy Smoków. Dokładnie na początku szóstego odcinka drugiego sezonu jest pokazana krótka historia z dzieciństwa Astrid.
Ona wychowywała się bez rodziców, miała tylko wujka, Fina. Jak widać, już wtedy interesowała się walką. Tak się złożyło, że raz na 10 lat przylatuje pewien świecący smok zwany Flightmar. Chciała nawet walczyć z tym smokiem, ale jej wujek powiedział, że to nie jest walka dla niej. Smok, o którym mówiłem, posiadał magiczną moc paraliżowania swego celu. Wykorzystał swoją moc i najprawdopodobniej zabił jej wujka. Jak można zauważyć w Steelbooku, nazwisko Astrid brzmi Hofferson. Jednak nie słyszałem, żeby ktoś poza nią miał to nazwisko, więc prawdopodobnie nikt z jej rodziny nie żyje. To może tłumaczyć, dlaczego stała się wojowniczką i miała początkowo nienawiść do smoków. Myślę, że może to być jedna z przyczyn, ale pamiętaj, to tylko teoria. Jeśli masz jakąś inną, lepszą teorię, to oczywiście napisz w komentarzu.